Jeździ ta kunsek czy motory już pochowane? A szkoda by było, bo piękne słońce, chociaż temperatury takie, że trzeba trochę więcej warstw zakładać pod kurtkę, ale palety barw, którą wysmagane są krajobrazy, pejzaże, które można spotkać po drodze, nie powstydziłby się nawet Józef Chełmoński. Ja jestem Artur i zapraszam do oglądania. Jest taka sytuacja, wybrałem się dzisiaj na Górę Świętej Anny. Szukałem jakiegoś miejsca obiadowego, no cóż, jakiego by innego. No i drogowskaz pokierował mnie do KFC, a tutaj jest Orlen z restauracją, jeszcze jakieś takie inne miejsca. Wjechałem tutaj, ale problem był taki, że wjechałem tutaj przez dziurę w płocie. Tak naprawdę to było jakieś z drogi lokalnej wjazd na teren jakiegoś moteliku i parkingu, który tutaj styka się z Orlenem, z KFC, z jakimś parkingiem. Natomiast to wszystko połączone jest z autostradą i kiedy tu wjechałem przez tą dziurę w płocie, to znaczy brama, normalnie asfalt, okazuje się, że nie ma powrotu i jest tylko wyjazd na autostradę. I teraz albo kupuję bilet i jadę autostradą do najbliższego zjazdu, albo próbuję wydostać się przez dziurę w płocie, a póki co, no tak jak tędy wjechałem, tak udało mi się tędy wyjechać. Natomiast tam na tym placu manewrowym, na tych ścieżkach, dróżkach, które tam się wiją wokół restauracji Orlenu, no trochę musiałem pokluczyć i nie pokazuję tej drogi, bo może mógłbym mieć później jakieś nieprzyjemności, jak udało mi się tutaj wrócić.
Na drogach sporo jednośladów, motocyklistów na dużych, mniejszych maszynach. Ja też staram się to grono powiększać o te skromne dwa koła i wybywam to tu, to tam, ciesząc oko tym, co się dzieje dookoła. Taką drogą poprowadziła mnie nawigacja. Trochę jestem zziajany, ale właśnie się zakopałem i musiałem się trochę naszarpać, żeby wyciągnąć maszynę z tego piachu. Żywej duszy w pobliżu. No tutaj widać, jak mi koło się zapadło w piasku. Naszarpałem się jak głupi. No i nie będę ryzykował tam podjazdu pod ten piach. Nie wiem, co tam się dzieje, chociaż nawigacja w tamtą stronę mi pokazuje jechać. Jednak wracam do bardziej cywilizowanego miejsca. Uff, gdybym był tu z kimś we dwóch, nie byłoby strachu, że można się zakopać, bo we dwóch zawsze można wyciągnąć maszynę z piachu czy błota.
Jako że temperatury są jakie są, dobrze jest tradycyjnie już wjechać na kawę, zatrzymać się na kawę, jeśli jest zapas w termosiku. A kawę jest dobrze wypić w lesie, w pięknych okolicznościach przyrody. Tu smakuje chyba najlepiej, ale też dobrze smakuje, jak wiadomo, na stacjach paliw, gdzie ta kawa jest niezła. Niezłej kawy można się napić na stacjach paliw na literę L. Tutaj w pobliskich Bierdzanach jest takowa i często tam wjeżdżam właśnie, żeby napić się kawy. Ale niezłym bajerem jest to, że jest koło automatu z kawą pieprzniczka i solniczka. W jednej jest cynamon, w drugiej sypka czekolada, albo odwrotnie. No i w ten sposób można sobie kawę stuningować. Dzisiaj bez szaleństwa, tylko czekolada, patyczek i z pieprzniczki sypiemy czekoladę. A może z solniczki. Wystarczy.
Właśnie skończyłem pić kawę, a przed chwilą przyjechał tutaj mężczyzna na takim białym bajku wspomaganym elektrycznie. Pan jest niemieckojęzyczny. Rozmawialiśmy przez chwilę w języku polskim, niemieckim, angielskim.
Aber das Bike ist schon 5 years. Da schaust du heutzutage ganz anders. Aber richtig gut Bike, ne? Also ich liebe dieses Bike. Schau, Woman, ne? Schau. Woman. Aber egal, weißt du, aber geht's gut.
Hallo?
Wichtigste ist Motor, ne? Motor ist perfekt. Und ganz wichtig ist das da. Die zwei Taschen, schau, jetzt und das da, ne? Musi. Musi ist the best. Immer beim Radlfahren immer Musi, ne?
Muzyka musi być.
Weil dann ist, verstehst du? Herrlich.
Sama przyjemność, jak się jedzie.
Perfekt, ne? Musi ist wichtig, ne? Aber nicht Musi hier, ne? Da nicht. Da muss Musi sein. Verstehst du? Da im
Nie w słuchawkach, tylko w głośnikach najlepsza.
Oh, Scheiße. Immer da am Lenkrad, ne?
To wszyscy zrozumieliście, że słuchawki są kiepskie.
Ja, das ist. Da kommst du überall durch, da, gell? Kannst du schön fahren. Das ist perfekt. Da hast du mit einer polnischen Bier. Fahrrad und polnische Bier. Das ist perfekt, ja. This is a good beer. It's a very good beer.
To żadna reklama tego piwa, po prostu panu to piwo smakuje. Ale pan jest również znawcą tabaki.
Ja, genau.
Oryginalna Deutsche Tabak?
Ja, logisch. Schaust du die schönen Frauen da, gell? Schau da.
Nigdy nie ukrywałem, że lubię tabakę.
Nix Ukrainskoi, gell? Ukrainskoi Katastrophe. <laughs> Lauter Faschisten. Verstehst du? Das ist original deutsche, schöne Tabak da.
Prawdziwa tabaka.
Schau, deutsche Tabak und polnische Bier. Perfekt. Das passt gut zusammen. <laughs>
Taka to sytuacja miała miejsce na stacji paliw, gdzie wypiłem kawę i nadjechał ten sympatyczny mężczyzna niepolskojęzyczny. Rozmowa trwała dobrych kilkanaście, a może nawet więcej minut, chociaż do końca nie jestem pewien, czego dotyczyła, ale kilka rzeczy udało nam się gestami ustalić. A mianowicie, że najlepszym niemieckim samochodem jest japońska Honda, że współczesne motocykle BMW tylko dobrze wyglądają. On sam ma chyba Yamahę, z tego co się zorientowałem. Że Zontes to naprawdę fajny motocykl. Że Jezioro Turawskie to fantastyczna miejscówka, a najlepsi przyjaciele to z Polski, z Opola.
Wprawdzie wydarzenie i czas trochę inny, ale miejsce ciągle to samo. Jednak dotarłem tutaj, żeby sprawdzić, czy miejscówka dalej aktualna, gdyby nastąpiło zapotrzebowanie i zainteresowanie. Zupełnie przypadkiem spotkaliśmy jedną z pań, które udzieliły nam tu w Grabinie gościny i chciałem dopytać, czy jeżeli by wyszło takie zapotrzebowanie, potrzeba, zainteresowanie, czy jest szansa na powtórzenie tego w przyszłym roku na przykład, żeby tutaj u Was zjechać się motocyklami?
Jest oczywiście, mamy pozwolenie nas samych, jako stowarzyszenia, to jest siedziba nasza świetlica. Również pani burmistrz, pani Dorota Koncewicz przyzwoliła, jeśli chcielibyście coś takiego zrobić u nas, oczywiście wcześniej, bo są różne terminy, nieraz sala jest zajęta, jest plac otwarty, świetlica otwarta, bardzo chętnie zapraszamy.
Czyli możemy to zrobić przy okazji jakiegoś waszego wydarzenia, festynu, albo nawet zupełnie jako osobną imprezę.
Tak, oczywiście, tak jak będzie Wam pasowało. Festyn na pszczoła, czyli święto pszczół robimy już w przyszłym roku, będzie czwarte z rzędu, początek sierpnia jak zwykle, a jeśli Wam będzie pasowało, zapraszamy serdecznie do Grabina. W innym terminie oczywiście też.
Przez Kluczbork przepływa rzeka Stobrawa, więc pomyślałem, że miejscowość o tej samej nazwie, oddalona jednak o kilkadziesiąt kilometrów od Kluczborka, może nieść z sobą jakieś ładne doznania, czy doznania estetyczne, wręcz jesienno-słoneczne, co też się potwierdza na załączonym obrazku.
Intuicja mnie nie zawiodła. Natomiast z oddali dochodzą jakieś dźwięki, przedziwne dźwięki. Nie wiem, czy to będzie słychać, natomiast kojarzy mi się to z gościem, który ubrany w wiadro idzie tu do mnie, żeby przepędzić mnie tutaj z jego krainy. No wyraźnie słychać, że gość ubrany w wiadro. Czasami też zdarza się dojechać pod durnego chatę. Droga niby prowadzi przyzwoita, z nadzieją na jakąś fajną miejscówkę lub dalszy ciąg podróży. Podjeżdżam na górkę, która okazuje się chyba jakimiś wałami. No i tyle. W szczerym polu wiatr dmucha, żywej duszy. Rzucę monetą, w którą stronę jechać, tylko chyba nie mam monety, która ma 4 strony. To jedno z takich miejsc, kiedy drocząc się z nawigacją zjeżdżam w przeciwną stronę niż ona mi nakazuje, czy sugeruje, czy pokazuje. No i właśnie docieram do jakichś takich urokliwych zakątków, nawet z jakąś cywilizacją schowaną w lesie, ale nie przeszkadza to w tym, że jest tu naprawdę bardzo, bardzo urokliwie. Słońce coraz niżej nad horyzontem, a ja kolejna dzisiaj przerwa, bo dzisiaj takimi małymi etapami od punktu A do B, do C cieszę oko jesiennymi widokami, ciepłem, kolorami, bezchmurnym niebem, tym co wokoło, bo takie ciepłe i przyjazne dni, no to może dopiero w marcu albo w kwietniu.